Dzień dobry Państwu, witam serdecznie z Uniwersytetu Szczecińskiego. Znajdujemy się w siedzibie, w siedzibie UNIWIZji, telewizji uniwersyteckiej. Ja nazywam się Łukasz Chodkowski i jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Inicjatywa siedem cztery trzy i wspólnie z Uniwersytetem Szczecińskim chcielibyśmy Państwu dzisiaj zaprezentować raport, pierwszy tego typu raport w Polsce, który odpowiada na pytanie, czy Polska jest gotowa na czterodniowy tydzień pracy. Zanim jednak to, to zrobię, chciałbym powiedzieć parę słów na temat naszej inicjatywy. Inicjatywa siedem cztery trzy powstała, została powołana przez ludzi, którzy mają pasję do, do rynku pracy, którzy zauważyli, że toczą się dyskusje na temat czterodniowego tygodnia pracy w Polsce, natomiast nie są to dyskusje, które są podparte merytorycznymi argumentami, ani też analizami. Chcemy to zmienić, stąd nasza współpraca z Uniwersytetem Szczecińskim. Kilka miesięcy temu podpisaliśmy list intencyjny z rektorem Uniwersytetu Szczecińskiego, profesorem doktorem habilitowanym Waldemarem Tarczyńskim. I w ramach tego listu intencyjnego określiliśmy, że będziemy wspólnie przeprowadzali działania, które będą służyły lepszemu poznaniu idei czterodniowego tygodnia pracy, a w konsekwencji też odpowiedzi na pytanie, które zadaliśmy w raporcie, czy Polska jest gotowa na czterodniowy tydzień pracy. Muszę przyznać, że dla nas jako osób, które na co dzień zajmują się rynkiem pracy, dzisiejszy dzień jest dniem bardzo ważnym. Jesteśmy podekscytowani, dlatego że nie było do tej pory w Polsce rzetelnego, naukowego raportu, który by tak szeroko i kompleksowo zajmował się tym zagadnieniem. W związku z czym jesteśmy dumni z tego, że możemy tutaj być. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego raportu i już tym krótkim słowem wstępu przechodzę do najważniejszych wniosków. Poruszyliśmy kilka zagadnień. Po kolei może opowiem o najważniejszych z nich. Natomiast jeśli chodzi o, jeśli chodzi o szersze zagłębienie się w wyniki naszych badań, to zachęcamy do raportu, który będzie szeroko publikowany i drukowany, też dostępny na Uniwersytecie tutaj Szczecińskim. Zacznijmy od pytania zasadniczego. Jaka jest znajomość koncepcji czterodniowego tygodnia pracy w Polsce? Więc jak się okazuje, większość respondentów deklaruje umiarkowaną znajomość idei czterodniowego tygodnia pracy i często występują też trudności z prawidłowym zdefiniowaniem tego, czym jest czterodniowy tydzień pracy. Czy jest to tydzień pracy, który jest zorganizowany cztery razy osiem godzin, czy też być może cztery razy dziesięć.
Dalej chcieliśmy zbadać, jakie jest poparcie dla idei czterodniowego tygodnia pracy. To popadnie, to poparcie jest, można powiedzieć, średnie, ponieważ na dziesięciostopniowej skali wychodzi sześć przecinek dziewięćdziesiąt siedem i co ciekawe, bardzo się nie różni, jeśli chodzi o różne grupy wiekowe naszych respondentów. Co też przeczy stereotypowym myśleniom, czy też przekonaniom, że jednak jest to idea, która jest najbardziej atrakcyjna przede wszystkim dla ludzi młodych. To poparcie, niezależnie od grup wiekowych, wypada bardzo, bardzo podobnie. Czy Polacy widzą korzyści i jakie korzyści respondenci widzą, jeśli chodzi o czterodniowy tydzień pracy? Jak się okazuje, co jest zaskakujące w moim przekonaniu, przede wszystkim poprawę dobrostanu psychicznego. Na dziesięciostopniowej skali wynik ten dostał siedem przecinek piętnaście, ale tuż za tym siedem przecinek czternaście jest lepsza równowaga między życiem zawodowym a prywatnym. W ramach korzyści nasi respondenci wskazują również zwiększenie produktywności czy zmniejszenie absencji chorobowej. Czy istnieją jakieś obawy, jeśli chodzi o czterodniowy tydzień pracy? Więc najczęściej wskazywaną obawą jest presja czasowa. Czyli nasi respondenci obawiają się, że skrócenie czasu pracy będzie się wiązało ze zwiększeniem presji czasowej, a co za tym idzie, wpłynie bardziej na zmęczenie pracowników. Dalej pytaliśmy, czy Polska jest gotowa na wdrożenie czterodniowego tygodnia pracy i można uznać, że jest to poparcie umiarkowane, które wynosi sześć przecinek dziewięćdziesiąt siedem na dziesięć możliwych punktów. Gorzej jeszcze wypada kultura, ponieważ gotowość kultury pracy została oceniona na pięć przecinek dwadzieścia dwa, jeśli chodzi o dostosowanie do tego modelu. Natomiast zdolność organizacji, w której respondenci pracują na uzyskanie, na, na, na wprowadzenie tego modelu, to jest trzy przecinek sześćdziesiąt sześć na, na pięć, więc również nie jest to tyle, ile mogłoby się wydawać. Kolejny bardzo ważny aspekt to jest wpływ na zdrowie i dobrostan. Więc skrócenie tygodnia pracy przede wszystkim po, wskazywane jest jako skuteczny sposób na poprawę zdrowia psychicznego i fizycznego pracowników. O tym będziemy też za chwilę rozmawiali w debacie, którą tutaj zainicjujemy w ramach premiery tego raportu.
Podsumowując, zastanawialiśmy się, co, co zrobić i wydaje się, że takie najważniejsze wnioski płynące z raportu dla pracodawców czy też dla ustawodawców to jest jednak przejście w model testowania czterodniowego tygodnia pracy, ale też takiego testowania, które jest elastycznie dostosowane w zależności od branży czy też instytucji, która jest tym testem objęta. Również mówimy tutaj o wsparciu legislacyjnym, ale przede wszystkim na chwilę obecną bardzo ważne jest wspieranie edukacji i świadomości, co się niesie z ideą czterodniowego tygodnia pracy, bo jak pokazały te wyniki, nie jest z tym naj, najlepiej. Więc naszym zdaniem, i nie tylko naszym zdaniem, ale zarówno też Rady Naukowej, która działa przy naszym stowarzyszeniu, wyciągając wnioski z badania, proponujemy następujące działania, jeśli chodzi o dalsze badania i działania edukacyjne. Przede wszystkim długoterminowe badania wpływu czterodniowego tygodnia pracy. Mówimy o szeroko zakrojonych badaniach. Analiza sektorowa, czyli zbadać, jak poszczególne sektory będą się zachowywały w adaptacji tego typu rozwiązania. I to, co bardzo ważne, szkolenia i programy edukacyjne, żeby edukować społeczeństwo, ludzi, pracodawców, jak ta idea wpływa na funkcjonowanie firm i społeczeństw. Szerzej omówimy zarówno wnioski nasze, jak i przemyślenia w debacie, która rozpocznie się za chwilę. Ja na chwilę obecną bardzo Państwu dziękuję.
Witam serdecznie Państwa na naszej debacie poświęconej czterodniowemu tygodniowi pracy. Chcemy tutaj przedstawić raport dotyczący właśnie czterodniowego tygodnia pracy. Nazwa raportu: Czy Polska jest gotowa na czterodniowy tydzień pracy? Dzisiejszymi gośćmi debaty są po pierwsze pani Magdalena Rybak, Agencja Zatrudnienia K S Service.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pan Jacek Pawelec, psycholog z przychodni medycznej Promed.
Witam serdecznie.
Pan Łukasz Chodkowski, Dehora i Inicjatywa siedem cztery trzy, no i Tomasz Bernat, Uniwersytet Szczeciński. Chcielibyśmy przedyskutować kwestię raportu i wyników, które w tym raporcie mamy. Pierwszy, pierwszą osobę poproszę o zabranie głosu, Magdalenę.
Tak, na wstępie chciałabym wszystkich przywitać. Dziękuję bardzo za możliwość wzięcia udziału w tej debacie. Jak wiadomo, pomysł skrócenia tygodnia pracy pojawił się tak naprawdę w latach trzydziestych dwudziestego wieku przez naszego słynnego ekonomistę Johna Maynarda Keynesa, który przewidywał, że rozwój technologii i całego przemysłu do dwa tysiące trzydziestego roku będzie już tak stworzony, już tak będzie płynnie funkcjonował, że tydzień pracy będzie miał czternaście do piętnastu godzin tygodniowo.
Szkoda, że nie jest.
Tak, o, jeszcze troszkę nam brakuje, aczkolwiek patrząc na lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, zeszliśmy z godzin tygodniowych z dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu do czterdziestu, więc to już jest, uważam, coś. Mm, aczkolwiek wydaje mi się, że rzeczywistość jest troszkę inna niż oczekiwaliśmy, ze względu na to, że mm, mamy większy pęd i popyt na to, żeby produkcje funkcjonowały. Chcemy więcej pracować, pomimo tego, że technologia jest już tak rozwinięta, że nie musielibyśmy. E, Ciągłość pracy jest bardzo kluczowa, więc byłoby ciężko e, wstrzymać, powiedzmy, firmy produkcyjne czy logistyczne i powiedzieć, pracujemy cztery dni. Byłoby ciężko, tak? Dobrym przykładem są centra logistyczne, czyli na przykład nasi kurierzy, którzy są, to jest zawód, no nie ukrywajmy, w dwudziestym pierwszym wieku niezastąpiony, który jest nam bardzo potrzebny. Oni muszą pracować cały czas. Dodatkowo mamy również sektor służby zdrowia, który też jest niesamowicie potrzebny, tak? Jest to sektor, który non-stop się rozwija. No i tutaj mamy taką, występuje nam taki związek, że grafiki są bardzo zapełnione, a niestety nie mamy wystarczającej ilości personelu, żeby móc gdzieś to wszystko zapełnić. Dodatkowo, jeżeli chodzi o skrócenie tygodnia pracy, uważam, że to jest bardzo dobry zamysł, ponieważ wpłynie to, myślę, że nie tylko na efektywność pracy, ale też na to, jak my ludzie będziemy mogli się rozwijać. Więcej czasu wolnego, więcej czasu na hobby, tak? Wydaje mi się, że to powinniśmy traktować jako nasz taki główny priorytet, bo jednak efektywność, idzie to też za tym cała konsekwentność pracy, jak i wpływ na to, czy będziemy kreatywni, czy będziemy logicznie myśleć. Tutaj takim przykładem polskiej firmy, która wprowadziła ten czterodniowy tydzień pracy, jest firma Herbapol Poznań. Tutaj się udało wprowadzić ten system już w zeszłym roku w styczniu, który stopniowo był wprowadzany w pierwszym kwartale roku. Był to jeden piątek wolny, w drugim kwartale były to dwa już piątki wolne, w trzecim kwartale już były to trzy dni wolne, trzy piątki wolne, a od czwartego kwartału wszyscy pracownicy już dotychczas mają wszystkie piątki wolne. Więc to pokazuje nam tylko, że ten system może funkcjonować bez zmniejszenia wynagrodzenia czy wymiaru. Tak? Ja osobiście jestem za, jeżeli uda nam się przeorganizować pracę tak, żeby to wszystko funkcjonowało na odpowiednim szczeblu. Czy nasi menadżerowie będą już na tyle gotowi?
No właśnie.
Ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie. Mam nadzieję, że tak. Również musi dojść do zmiany pokoleń.
Kolokwialnie mówiąc, moje pokolenie musi wskoczyć na państwa miejsce, żeby ten system...
<laughs> Tak, brutalnie.
<laughs> No przepraszam, ale no niestety tak sobie bardzo mocno przeanalizowałam raport, to co tutaj dostałam, te materiały i wydaje mi się, że naprawdę um, dałabym tutaj naszemu państwu z dziesięć piętnaście lat i będzie to w pełni funkcjonowało.
Ale taka prawda.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Jacku, okiem psychologa. Czy to w ogóle ma sens?
Patrząc z perspektywy psychologicznej, myślę sobie, że czterodniowy tydzień pracy jest jak najbardziej wskazany, ale jeżeli chodzi o pracowników. Dyrektywa, która jest obecnie taka stosowana w psychologii, to jest work-life balance, czyli taka typowo mm, rozdzielenie pracy zawodowej oraz życia osobistego, chociaż w ostatnim roku coraz mocniejsza jest dyrektywa Work-Life Integration. I to jest takie przenikanie się życia zawodowego z życiem prywatnym. Na pewno to skutkuje dla firm, instytucji tym, że jest taki pozytyw i wzmocnienie, jeżeli chodzi o kapitał ludzki. Kapitał ludzki pod warunkiem, że analizujemy go w takim szerokim aspekcie, czyli wiedza, umiejętności, doświadczenie danych pracowników, ale również zdrowie psychiczne i fizyczne, tak? Bo rzeczywiście jest tak, że jeżeli pracownik jest bardziej wypoczęty, no to jest bardziej efektywny w pracy, a to niewątpliwie przełoży się na, na wydajność danej firmy. Również wprowadzenie czterodniowego tygodnia pracy, myślę sobie, że przyczyni się do występowania, że stres, który jest obecny w, w tych czasach naszych, nie będzie już takim chronicznym, tak? Będzie on występował jak najbardziej, natomiast w zdecydowanie zmniejszonej formie, a dzięki temu myślę sobie, że znajdzie to przełożenie na, na mniejszą absencję chorobową pracowników i na pewno myślę sobie, że podniesie efektywność pracy zespołowej, bo wtedy jest mniejszy czas na poświęconą pracę, więc musimy bardziej ją sobie silnie skumulować. I takim końcowym aspektem to myślę sobie, że będzie też zmniejszenie takiego ryzyka wypalenia zawodowego, mhm. które nawet w, ciągu, w ciągu ostatnich trzech lat zostało uwzględnione już w takiej międzynarodowej klasyfikacji chorób e, I C D jedenaście, która jest taką, to oznacza, że lekarze już dostrzegają tak, że młode pokolenia coraz więcej idą w to wypalenie zawodowe.
Jacku, to pytanie jeszcze pozwolę sobie zadać, bo badania pokazują, że nie tylko pozytywy są związane z czterodniowym tym tygodniem pracy, ale też jednak negatywne takie aspekty psychologiczne, jak właśnie stres związany z tym, że trzeba więcej zrobić w krótszym czasie. Jakie podejście psychologowie mają do tego?
Mhm. To znaczy myślę sobie, że tutaj tak naprawdę jak w psychologii wszystko to zależy. <laughs> Są osoby, które pracują bardziej efektywnie przy mało skumulowanym czasu, a są osoby, które lepiej i efektywniej pracują, jeżeli ten czas jest w pracy no nieco rozciągnięty, bardziej elastyczny.
Aha, <laughs> okej. No tak, tylko to by oznaczało, że musimy tak naprawdę popatrzeć na zespół, który chcemy przełożyć na czterodniowy, czy na skrócony może elastyczny czas pracy, bardzo różnorodnie, bo to nie może być tak, że wszystkich traktujemy tą samą miarą.
Zgadza się, jasne, jasne. Każdy jest naszą indywidualną jednostką i tutaj myślę sobie, że tak naprawdę rola jest menadżerów w firmach, którzy znają tak naprawdę najlepiej swoich pracowników.
Mhm. No właśnie. No tak, to wtedy wiedzą co, kto i jak. A z drugiej strony organizacja pracy jest bardzo ważna, prawda? Bo Łukaszu, wy zajmujecie się organizacją pracy między innymi. Jak, jak tak patrząc pod kątem biznesowym, jak to wygląda?
To jest bardzo ciekawy temat, bo zwróć, zwróćcie uwagę, rozmawiamy o czterodniowym tygodniu pracy, a, a rozmawiamy dużo szerzej. Ile, ile, ile aspektów społecznych i funkcjonowania firm udało już nam się poruszyć, tylko mając za pretekst jako punkt wyjścia czterodniowy tydzień pracy.
Mhm.
I to jest duża zmiana, na którą moim zdaniem pracodawcy jeszcze nie są gotowi.
Mhm.
Natomiast ta debata jest potrzebna, bo jakby niezależnie od gotowości i też niezależnie od przekonań, które ludzie mają, czy uważają, że to jest dobra idea, czy to jest zła idea, my obserwujemy, że jest tendencja, która jest na świecie i ona jest coraz szerzej dyskutowana.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby te tendencje, one no wiesz, mają to do siebie, że e, ludzie czytają, e, to, to przychodzi, zaczynają dyskutować, rozważać.
No tak. Mhm. Mhm.
I pytanie brzmi nie, czy my jesteśmy gotowi, tylko czy, co się stanie, jak nie będziemy mieli wyboru, e, czy będziemy przygotowani.
No tak. Mhm.
Nawet nie mówię tutaj o momencie, gdzie zmienimy prawo, bo, bo w moim odczuciu to jest bardzo daleka perspektywa.
Mhm.
Ale wcześniej mogą się dziać dzieci tak jak rzeczy, tak jak mówiła wcześniej też koleżanka, że jest firma, która postanowiła wprowadzić tego typu rozwiązanie, żeby pewnie trochę powalczyć o swoją pozycję wśród młodych
Daleko, tak. Mhm.
Tak.
pracowników, ale też pokazać takie, wiesz, proaktywne podejście.
Mhm.
Tych firm, moim zdaniem, będzie coraz więcej.
No tak.
No i pytanie brzmi, gdzie my chcemy być jako przedsiębiorcy? Czy my chcemy być w tych trendsetterach, czy my chcemy ten peleton potem gonić?
No tak. Mhm.
A, a wiemy dokładnie, że Dzisiaj walka o talenty jest bardzo brutalna i będzie jeszcze, jeszcze większa. Takie jest moje, moje zdanie. Mamy robotyzację, automatyzację, sztuczną inteligencję.
No tak.
To są rzeczy, które do firm wchodzą z dużym impetem. Wykorzystajmy je, żeby przyjrzeć się, czy nie możemy jednak tego czasu pracy skrócić.
Mhm. No dobrze, dobrze by było. Ja, ja może dwa słowa też powiem, jak to wygląda z punktu widzenia uczelni, bo, czy uczelni, kształcenia, edukacji, bo to też jest chyba rzecz istotna. Tak jak przygotowywałem się do debaty, to przemyślałem sobie sprawę, co by tutaj mądrego powiedzieć. Mówię, szklane domy, Żeromski. To jest coś, co gdzieś mi najbardziej jest takie e, bliskie w ogóle wprowadzeniu koncepcji, zresztą bardzo podobnie jak, jak e, w tej literaturze, tak, tak powiedzmy. E, I trzy rzeczy, które, na które chciałbym zwrócić uwagę, które de facto myśmy tutaj już poruszyli. E, czyli pierwsza kwestia to jest modernizacja myślenia, bo musimy zmienić myślenie o tym, e, w jaki sposób będziemy pracować, bo to jest coś nowego. Zresztą jak zawsze wchodzą pewne nowe rzeczy, to zawsze mamy pewien dylemat, jak to wszystko sobie w głowie poukładać. Więc ta modernizacja, modernizacja myślenia jest istotna i z tego punktu widzenia uczelnie e, powinny dość mocno zacząć też pokazywać, że takie coś jak czterodniowy tydzień pracy jest i chociażby zacząć uświadamiać studentów. Zresztą to, o czym mówiłeś na wstępie, że ta świadomość nie jest jeszcze bardzo duża, to trzeba to zdecydowanie na pewno e, poprawić.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest to ciągłe uświadamianie i edukacja, bo wiemy, że wszystko ma swoje wady i zalety. Tak jak Jacek powiedział, są te, patrząc psychologicznie chociażby, no to widzimy tutaj pewne zalety, no bo mniej się stresujemy, mamy więcej czasu na wolne, no to jest, to jest fajne, ale z drugiej strony czasem gdzieś jednak ten nacisk na to, żeby zmieścić to, co robiliśmy w pięciu dniach, w ciągu czterech dni, jest istotne.
Mhm. Mhm.
Ale tak jak mówiłeś, Łukaszu, też, no to jest kwestia organizacji pracy, czy tak jak było powiedziane a propos Herbapolu, że udaje im się, udało im się w zasadzie to zrobić, czyli pogodzili to, że trzeba więcej pracować w krótszym czasie i chyba wszyscy są zadowoleni.
Mhm.
Tak by wyglądało na to. No i ostatnia rzecz, która na pewno też jest tutaj, może nie ostatnia, jedna z wielu, to jest kwestia postępu technologicznego, o czym dzisiaj prędzej troszeczkę rozmawialiśmy, na przykład wejście sztucznej inteligencji do, do nas, do, do miejsc pracy i popatrzenie na to przez pryzmat efektywności pracy.
Mhm. Mhm.
Ja wiem, że nie wszyscy wykorzystujemy sztuczną inteligencję, ale większość osób, która potrafi ją wykorzystać i wie, jak wykorzystać, to jednak tą efektywność pracy ma większą, czy przy pisaniu, czy przy tworzeniu, czy przy robieniu czegokolwiek, więc na pewno na to trzeba zwrócić uwagę. No i myślę, że ostatnia rzecz, o czym Jacek mówił, work-life balance, bardzo mi się podoba to, że próbujemy do tego dążyć, bo to oznacza, że jesteśmy w stanie pogodzić nasze życie zawodowe z życiem prywatnym, ale na troszkę lepszym poziomie niż do tej pory było.
Myślę, że to jest chyba takie clue tego czterodniowego tygodnia pracy, aczkolwiek ta efektywność, którą chcielibyśmy osiągać, jest tutaj z punktu widzenia biznesu, o czym mówiłeś, chyba jest zasadnicza, bo jednak jak patrzymy na to, ile firma wymaga od pracowników, a ile pracownik może dać, no to właśnie to jest chyba to. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak, tak. Słowo komentarza jeszcze?
Słowo komentarza, tak na koniec już słowo komentarza, każdego poprosimy.
Takie szybkie. Dlatego ja się bardzo cieszę, że udało nam się dojść do momentu, kiedy mamy ten, ten raport. Bo niezależnie w jakim kierunku, wiesz, sprawy pójdą, moim zdaniem potrzebujemy szeroko zakrojonej, poważnej dyskusji, nie, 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 nie nawet o czterodniowym tygodniu pracy, o rynku pracy, o tym, jak się zmienia, jak, jak młode pokolenia wymuszają zmiany na pracodawcach, jak ważne jest, żebym miał work-life balance, albo jak ważne jest, żeby pracodawca szanował mój czas wolny.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
To, to się zmienia i jakby potrzebujemy tej dyskusji i bardzo ważne jest, żeby ta dyskusja, ona nie była oparta na argumentach wyssanych z palca, tylko możemy ją robić na prawdziwych danych naukowych w końcu i z tego powodu się bardzo cieszę.
Mhm. Tak. Mhm. Dobrze.
Ja uważam, że jeżeli chodzi o rynek pracy, idziemy w kierunku uele-, uelastycznienia godzin, tak? Że wychodzimy poza taką, kolokwialnie mówiąc, ślepą barierę czterdziestu godzin tygodniowo, tylko stawiamy na to, że praca ma być efektywna i ma ona przynosić skuteczne efekty, jakie wymaga pracodawca od nas, tak?
Mhm.
Dodatkowo moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, jeżeli faktycznie zostaną wszelkie aspekty prawne uregulowane pod tym względem, że i pracownik, i pracodawca będzie miał z tego korzyści pozytywne, tak? Że, że będziemy mogli to faktycznie myśleć o tym przyszłościowo.
Mhm. Jacku?
Znaczy ja uważam, że trzeba iść z postępem czasu. Już w niektórych krajach europejskich zostało coś takiego wprowadzone. Sprawdzają efektywność pracowników i czy to działa, czy to nie działa. I myślę sobie, że no, w jakimśkolwiek stopniu powinniśmy też to zweryfikować.
Dokładnie tak. Też nawiązując do wypowiedzi Magdy, że są takie zawody czy takie prace, gdzie ciężko to wdrożyć, albo przynajmniej dzisiaj nam się wydaje, że ciężko wdrożyć. Mówiłaś o kurierach, ale nie zapomnijmy o tym, że Amazon już jakiś czas temu wprowadził kurierów elektronicznych, robotycznych.
Tak, dokładnie.
No więc pytanie, czy taki robotyczny kurier będzie też pracował przez osiem godzin, będzie narzekał, czy nie?
Zgadza się. Jasne. Tutaj mogę odbić k na przykład operatorem wózka widłowego. Tak?
Mhm.
Tutaj można dać przykład faktycznie, jak Belgia wprowadziła na linie produkcyjne i w sektor gospodarczy właśnie w portach. No niestety operator wózka widłowego nie mógł zostać zastąpiony robotem, no bo jednak jest jeszcze ten człowiek cały czas potrzebny na tej produkcji, w tej logistyce.
do tej obsługi, tak.
Oczywiście, no są zawody, które będzie bardzo ciężko zastąpić robotami, aczkolwiek jak oglądamy filmy science fiction, to widzimy, że tam wiele rzeczy się dzieje.
Dokładnie. Oj tak.
I to już jakby nawiązując, ostatnia rzecz, którą myślę, że dzisiaj warto byłoby też poruszyć, to są kompetencje przyszłości. O tym mówiłeś dzisiaj podczas warsztatów ze studentami, ale no właśnie, może też do, do Państwa będzie takie szybkie pytanie na koniec. Jaka waszym zdaniem kompetencja przyszłości w niedługim czasie będzie najważniejsza? Może ciebie, tak, bo ty dzisiaj miałeś wykład, to więc mów i poprosimy też Państwa, żebyście też spróbowali powiedzieć, co waszym zdaniem oczywiście jest najważniejsze.
Wywołany, tak? To znaczy, znaczy moim zdaniem zdolność taka do adapta- adaptacji i umiejętność uczenia się przez całe życie. I, i to się jakby nie łączy, ale bardzo łączy z tematem naszej tak. debaty.
Mhm. Magdaleno, czy widzisz jakąś taką kompetencję?
Mhm. Moim zdaniem kreatywność i kontakt z ludźmi. Będziemy troszkę od tego uciekać ze względu na to, że sztuczna inteligencja się pojawia i różne nowoczesności, które moim zdaniem zabijają troszkę ten, te kontakty międzyludzkie, a to nigdy nie zniknie. Więc powinno to być takim przodownikiem, jeżeli chodzi o te kompetencje. Podtrzymuje się kreatywność i może bym jeszcze dorzuciła logiczne myślenie.
Jak zawsze. Jacku, jako psycholog właśnie. Co, co twoim zdaniem jest najważniejsze na przyszłość?
To znaczy myślę sobie, że tak, kompetencje twarde zawsze miały tutaj wysoki poziom, a to, czego mi brakuje i gdzie widziałbym rozwój tych kompetencji, to są na pewno kompetencje społeczne, tak? Umiejętność takiego porozumiewania się, logicznych argumentów, empatii. Tutaj myślę sobie, że jeżeli chodzi o to najnowsze, nasze najświeższe pokolenie Zetki, to tutaj trochę szwankuje.
Właśnie. Ja bym do tego dodał zarządzanie czasem pracy i myślę, że będziemy mieli taki komplet kompetencji, a zarządzanie czasem pracy, dlatego że jak patrzę nawet sam na siebie, to mam czasem problem z ułożeniem sobie dnia, co tu zrobić po kolei, żeby było dobrze, żeby zrobić wszystkie rzeczy, które mam zaplanowane. Lista czasem jest długa i e, ciężko to rzeczywiście ogarnąć. Także to na pewno to jest to, co potrzebujemy, ale też tak już podsumowując, to myślę, że e, ten nasz i raport, i cała koncepcja czterodniowego, ona się powinna opierać też po części o kompetencje przyszłości, bo to jest to, co spowoduje, że my będziemy pracować efektywniej.
Mm.
Także dziękuję serdecznie za dyskusję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękuję.